Jeszcze jedna rzecz, część z Was może zastanawiać się, dlaczego w tej części tutaj południowoeuropejskiej, czyli jadąc przez Włochy, potem Dolomity, Alpy, dlaczego też bierzemy takie dania, a nie korzystamy z restauracji. To nie jest, słuchajcie, kwestia budżetowa, to jest kwestia dobrego zarządzania energią. Pamiętajcie, że organizm przy bardzo dużym wysiłku nie jest w stanie trawić takiego standardowego jedzenia, które jemy sobie na co dzień, czy w restauracjach, w knajpach. To jedzenie musi być lekkie, ale musi być wysokokaloryczne, tak żeby zjeść i od razu móc jechać dalej. Dlatego mamy szejki. Taki shake z dodatkami to jest około 600-700 kilokalorii. Takie danie Lio to jest około 500-600 kilokalorii, jakieś tam w międzyczasie batony. Więc słuchajcie, rano shake, w południe takie danie Lio i przy dojeździe albo przy jakimś kryzysie pewnie po 100-120 kilometrach kolejny shake i dopiero wieczorem, jak już przyjedziemy na nocleg, możemy szukać jakiejś knajpy, tak żeby móc zjeść coś normalnego, a może się okazać, że oczywiście w Europie większe prawdopodobieństwo, że coś będzie. Jeśli chodzi o Norwegię, szczególnie tam północ, no to będziemy skazani tylko na takie jedzonka, dlatego jeszcze tą część europejską tutaj, Włochy, planujemy potraktować mocno przygotowawczo, aby też podobierać dobrze te kalorie i być już w pełni gotowym na ten najtrudniejszy etap, który będzie etapem oczywiście norweskim, fiordy, Lofoty i dalej.